Hejka moje kochane misiaczki, zastanawialiście się kiedyś, mm, co byście zmienili w Movie Star Planet dwa, albo co byście dodali? Czego wam tutaj brakuje? Z czym macie problem? Żeby po prostu wam się lepiej grało? Bo jak wiemy, Movie Star Planet dwa jeszcze przez przynajmniej jakiś czas będzie betą, więc będą jeszcze dużo dodawać. A ja wam dzisiaj przedstawię cztery najważniejsze dla mnie rzeczy, które bym chciała, żeby zostały dodane. <clears throat> Pierwszą i najważniejszą rzeczą, którą bym dodała, zmieniła, to to, żeby były normalne wymiany, a nie prezentami, bo po prostu mam już dość tych wszystkich oszustów, którzy mnie oszukali i innych, bo to po prostu jest nieuczciwe. A tak to w wymianach na M S P jeden y, jest tak, że po prostu jedna osoba proponuje wymianę, druga tam dodaje tą swoją rzecz i po prostu każdy tam musi się zgodzić i nie ma miejsca na oszustwo. Takie coś w dwójce też by się bardzo przydało i myślę, że kiedy ta gra już nie będzie betą, to na pewno coś takiego będzie. Druga rzecz. <clears throat> Inne gry. Na przykład w Movie Star Planet jeden jest quiz, są zwariowane karty, jest, jest tam galeria różnych gier, jest stwórz i oceń i inne takie. U nas w dwójce jest tylko Star Quiz, którego bardzo lubię, ale dla urozmaicenia przydałyby się także inne. Na przykład ubierz się z Movie Star Planet jeden by było fajnie, jakby wprowadzili, bo by fajnie to wykombinowali. Tak myślę przynajmniej. Trzecią rzeczą jest moim zdaniem Design Studio, czyli robienie swoich własnych projektów ubrań, no i po prostu dodawanie naklejek, wzorów, robienie kolorów. Właśnie fajnie by było, gdyby w dwójce też coś takiego powstało, bo pewnie by to lepiej dopracowali i robiłoby się naprawdę fajne projekty. A w jedynce y, pamiętam, że jak jeszcze często na M S P jeden grałam, to właśnie najczęściej robiłam te projekty, bo bardzo to lubiłam. I czwarta, ostatnia rzecz y, w dzisiejszym filmie to moim zdaniem wstawiania swoich zdjęć w, z galerii, bo byłoby to też fajnym urozmaiceniem gry. Można by było po prostu pokazać się trochę z innej strony, bardziej z życia, e, też trochę e, swoich zainteresowań trochę można by było pokazać na swoim koncie, a nie tylko z gry. No i ogólnie wstawianie zdjęć jest fajne, a na M S P jeden mamy taką możliwość.
Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc na razie, misiaki, pa. <clears throat> Sorki za tą chrypkę, jestem troszeczkę chora.